Szanowni Państwo, kochani moi. Koronawirus jest bardzo, ta choroba jest bardzo zła, nie jest wyleczalna i tak dalej. W Krakowie już zmarło 4 osoby w Polsce na koronawirus.
No ty kurwa wszystkich straszysz, kurwa! Myślisz, kim ty kurwa jesteś?
Idź do kibla sraj.
Idź do ludzi, porozmawiaj.
Szanowni Państwo, jeszcze dodam, tu nie ma żadnej choroby koronawirusa. Nie ma. Przez... Idź do kibla sraj.
Wypierdalaj stąd z pokoju już! Do mycia!
Chuj, jak tu mieszkać?
Kurwa, co za debil, ja pierdolę.
Kurwa!
Już przeklinasz?
A papieru nie ma!
Pojedziesz kupisz. Spokojnie.
Ja nie pojadę nigdzie, nigdzie.
Ale ty musisz przeklinać?
Trzeba drzwi otwierać.
Tu ma być zamknięte, nie ma wejścia, nie ma wyjścia.
Puszczaj kurwa do domu ich.
Ja ich puściłem? Ja tego czerwonego wpuszczałem?
Zobacz se u góry, co się dzieje.
Sama hołota tam siedzi.
Wpuszczałem?
Nie krzycz na mnie.
Jeszcze jak będę krzyczeć?
Na policję trzeba zadzwonić, kurwa, że mnie kurwa bijesz.
Dobra! Jeśli nie tak dostaniesz, pałów dostaniesz, kurwa.
Tak.
Tak.
Słuchaj no, bo jak ja cię pierdolnę.
Kurwa, jedź do mycia, nie denerwuj mnie, kurwa jebany gnoju!
Koniec imprezy. Dziękuję, dobranoc.
Pakuj te spodnie do walizki, już!
A po co nie ma gdzie to... Ja przyjdę.
Już!
To wyrzuć, kurwa.
Pakuj! Pakuj!
Zamknij to kurwa mordę, kurwa, nie krzycz na mnie, kurwa.
Pakuj! Pakuj!
Jebany kurwa konfidencie.
Słyszycie?
Nie kłóćcie się.
No, a to czemu on na mnie krzyczy, kurwa?
Słyszycie?
Ale
A ja mówię,
Pakuj.
nie ruga się na ciebie.
żeby spodnie pakował!
A po co? One jeszcze trochę...
Po co te nogi się mocą?
Ty nigdy się kurwa nie moczysz nogi.
I śmierdzą twoje wczorajsze.
A twoje! O, białe mam.
Tak.
Ja cały się umyłem.
O, umyłeś się.
Nie.
Umyłeś się.
Tak. Umyłeś się.
Ty jak w portki się zeszczałeś się ze Szymonek, w dupie, kurwa.
Czyściu, bo do Moniczki jedziesz. Do Moniczki jedziesz!
Nie można, kurwa, porozmawiać z normalnym człowiekiem.
Nie do tego. I szanowne państwo, widzicie? Tak robi ta choroba koronawirus.
A ty, kurwa, jesteś covidentem i już!
Widzicie? To jest człowiek patologiczny.
Chce mnie do choroszczy wysłać.
Powiedz sam, śmierdzi czy nie?
No nie pachnie. Nie wiem, coś tu robił, ale nie pachniesz.
Ej, odpierdol się ode mnie, kurwa.
Tak. Ja się nie odpierdolę teraz. Nie. Tylko będziesz razem, kurwa, z czerwonym siedzieć.
No siedzieć, a za co?
Tak.
A mam cię, kurwa, w dupie, kurwa.
Idź do kibla sraj.
Kurwa, powinien w domu się leczyć. Proszę bliżej, kurwa, i bliżej. Do pieca może wejdź.
Matko, moja Leonardo, po co ty tu przyjechałeś?
To jest, o, masz.
Szanowni Państwo, kochani moi. Ciężko mówić. No, kono, no, kono, no. I wirus.
Co ty to kurwa masz robić, co?
Ale osiemnastka.
A lekarstwa nie mamy.
Kręci ci się w głowie, bo...
Tak.
I od kiedy to tak masz?
Dzisiaj rano coraz gorzej.
A przedwczoraj jak się czułeś? I nagle cię co? W nocy to ci się stało, czy coś, czy jak? No bo to, że pijesz bardzo dużo, to już od dawna pijesz, od 3 dni, nie?
Tak.
Odpoczywaj, zaraz będzie lekarz, no.
Idź do kibla sraj.
Drodzy rodacy, szanowni państwo.
On rozprzestrzenia się koronawirus, a ten gość mówi coś, zostańmy w domu. Sytuacja jest poważna, koronawirus, a ten gość mówi coś o naszym zdrowie. Bronią jest wiedza, bronią higiena, ważne jest, abyśmy to pamiętali. On rozprzestrzenia się koronawirus, a ten gość mówi coś, zostańmy w domu.